Muszę wypić coś mocniejszego, jestem zdenerwowana. Uciekłam przed bratem. Jestem w dołku. Potrzebuję czegoś na uspokojenie. Rozumiem, ale nie musisz się już martwić. On chyba wyszedł. Jeszcze długo będzie ogłuszony, po tym jak oberwał. Jesteś wspaniała, uratowałaś mnie. Myślę, że ty, Turka i ja jesteśmy jak atomówki albo aniołki Charliego. Skrzyżółwie ninja. Właśnie. Zgoda, ale ja nie chcę być tym nie dojdą. Turka nim będzie. Ona też go nie lubi, ale to nieważne. Pomówimy o tym później. Przepraszam. Zostawiam was, ale uważajcie. Nie śpijcie tutaj. Do zobaczenia. Buziaki. Czujesz, jak wali mi serce? Ja też cierpię na tachykardię, ale myślałam, że to od drinków. Nie. Sama nie wiem. To z emocji. Kiedy zadzwoniłeś, przybiegłem jak na skrzydła. 30 razy przejechałem na czerwonym świetle i potrąciłem dwie staruszki. O co chodzi? Potrzebuję pomocy. Twojej pomocy. Uciekam. Znam bardzo ważną tajemnicę, której nie mogę nikomu zdradzić. Miguel i Constanza próbują mnie dopaść. Potrzebuję ochroniarza. Martin o tym wie? Przecież mówię, że to tajemnica. Dałam słowo, że nikomu nie powiem. Obietnic należy dotrzymywać. Chodźmy do mnie, zaopiekuję się tobą i czym tylko zechcesz. W domu możesz się czuć zakłopotany. Moja obecność zawsze jest dominująca. To może być dla ciebie szok. Powinieneś mnie zabrać w bardziej neutralne miejsce. Może do domu mojej mamy? Świetnie, jesteś cudowny. Jedźmy do twojej mamy. Dobrze. Tylko daj buziaka. Co ma znaczyć ten język? Próbuję cię uwieść. Jesteś obrzydliwy. Nie jestem jeszcze bezpieczna, a ty już żądasz zapłaty. Przestań. Dobrze, chodźmy. No zostawię was samych. Chciałem tylko coś powiedzieć. Co? Tworzycie wspaniałą parę. To rzadkość. Gratuluję. Dziękuję. Zazdroszczę Ci. Oczywiście, w właściwym tego słowa znaczeniu. Dzięki. Odprowadzę Cię. Nie trzeba. Jest taki miły. Obsypał nas komplementami. Przesadził. Mógł sobie darować. Kochanie, pamiętasz jaki mamy dzisiaj dzień? Dzisiaj? To nasza czwarta rocznica. Dzisiaj? To już cztery lata. Pamiętasz? Poznaliśmy się na łodzi Pablo Bolomo. Nie wiedziałam kim jesteś. Wpadłam do rzeki, a ty pospieszyłeś na ratunek. Jak jakiś aquaman. Później poszliśmy do restauracji. Białe molo. Właśnie. Było cudownie. Siedzieliśmy tuż przy rzece. Wtedy po raz pierwszy dla mnie zaśpiewałeś. A ja zemdlałam. Kochanie. Chodźmy tam na kolację. Do tej restauracji? Proszę. Jasne. Odwołam swoje spotkania. Jeśli to coś ważnego? Nie. Zarezerwuj stolik. Dostaniemy ten sam. Bez dzieci? Oczywiście. Zaśpiewasz dla mnie? A ty zemdlejesz? Nie. Sama nie wiem. Jeśli Martin się z nią ożeni, będzie tego żałował do końca życia. Ma swoje powody. Nie rozumiesz. Ona chce go usiedlić. Co możemy na to poradzić? Pomóc mu zrozumieć, co się święci, nim popełni błąd. Jestem z Tobą. Tylko nie nawal tym razem. Za to nie pójdziemy do więzienia. Przynieś kartkę i ołówek. Co zamierzasz? Sieć cicho i ucz się. Jak znowu nawalić? Rusz się. Książę okazał się twardzielem. Prawdziwy facet. Zdążyłam się przestraszyć. To moje. Została być wdową i to nie przespawczy się z nim. Dawno nie miałaś faceta? Myślisz tylko o jednym. Proszę. Zapytaj, kto tam? Kto? Jose. Ile razy mam powtarzać, że nie chcę cię widzieć? Unikam kłopotów. W jakim języku mam to powiedzieć? Poczekaj, nie przyszedłem do ciebie. Masz tu inną? Ja do Monicy. Ale przyniosłem coś od Martina. List? Do mnie? Nie mógł zadzwonić? Tak jest bardziej romantycznie. Nie znasz się. Otwórz. Ja go dostałam. Ale chcemy wiedzieć. Monita. Czekam dzisiaj wieczorem o dziewiątej z białym molo. M. Jaki M? Będziemy łowić ryby? M, jak Martin. A Białe Molo to bardzo modna restauracja. Naprawdę? Zaprasza cię na romantyczną kolację. Prosi o szybką odpowiedź. Zgódź się. Poczekaj, bo się denerwuję. Dobrze. Wspaniale. My w tym czasie pójdziemy do kina. Wracaj do domu oglądać kreskówki. To miłe. Potrafisz być wdzięczna. Jej nie możesz całować ja to co innego. Demi buziaka i ucałuj ode mnie siostry. Dzisiaj ci się oświadczy. Poczekaj. Niech cię uściskam. Co tak świętujecie? Co jest? Załatwiłeś sprawę? Dostałam pracę w telewizji. Skąd ta radość? Znalazłeś ich? Rozmawiałem z Brauliem. Będzie czekał o dziewiątej w barze. Ubieraj się, idziemy. Dzisiaj o dziewiątej? W barze. Ogłuchłaś? Pospiesz się. Muszę się ubrać. O tym mówię. Nie w twojej obecności. Kępujesz mnie. Co z księciem? Zadzwonię i odwołam. Oszalałaś? Wysilił się, napisał lista. Ty chcesz dzwonić? Może telegram? Pójdziesz ustalić warunki walki, a później pobiegniesz do Blondyna. Co z Kike? Zajmę się nim, a ty uciekniesz. Poczekaj. Co? Zaczynam się czuć jak nałogowa kłamczucha. Jesteś między młotem a kowadłem, nie masz innego wyjścia. Nie możesz odmówić Blondynowi. Zgoda. Jak mam się ubrać? Nie dziwne, że nie odbierał komórki. Co mu jest? Miguel? Co się stało? Co ci jest? Turka? To ja, Falucho. Za dużo ostatnio pijesz. Debora. Co się stało? Udało ci się? Uciekła. Zdążyłeś się dowiedzieć? Pozbawiłem jej powietrza, ale na krótko. To wszystko. Niczego nie wyciągnąłeś z tej kretynki? Wpadłem w pułapkę. Jak to? Dwa na jednego. Wynajęła drabów? Mówię o biuście Turki. Uderzyła mnie głową i znokautowała. Twoja wydajność zaczyna spadać. W ten sposób daleko nie zajdziemy. Poświęcam ci swój czas. Przydałby mi się lekarz. Dobrze, chociaż mam lepszy pomysł. Jaki? Uśpiecie. Zamknę w kontenerze, a kiedy się obudzisz, będziesz wśród najbardziej zasłużonych aktorów argentyńskich. Czyli gdzie? Tam, skąd nigdy się nie wraca.